Hej dzieciaki! Pokażemy Wam dzisiaj w tym odcinku naszym przedświątecznym, jak można albo fajnie spędzić świątecznie czas na zabawach, albo na różnych magicznych aktywnościach, albo zwyczajnie jak w łatwy sposób udekorować swój domek. Tak? Więc dzisiejsze zadanie dotyczyło czego, Marcelku? Co mamy do wykonania?
Otworzyliśmy już kalendarz, to
Tak. I co tam było napisane na karteczce? Żeby stworzyć kartkę świąteczną.
tworzyć kartkę świąteczną.
No i teraz tada! Wjeżdżają nasze dodatki. Będziemy tworzyć kartkę, którą ozdobimy żywą tujką, żywą choineczką, piórkami. Będą dwie choinki i jeden anioł, którego zrobię ja. Do tego będzie nam potrzebny pistolet na gorąco, ale tym obsługiwać się będę ja, czyli...
Ja. Ale mówię, że ja będę się robić.
No, będziesz mógł mi pomóc. No dobra, to co? Zaczynamy? Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, uwielbiam bawić się klejem na gorąco i tworzyć różne ozdoby. To będzie kolejna z nich, mianowicie wianek na drzwi albo do wnętrza. Oczywiście świąteczny i w moim ukochanym rustykalnym stylu. Z miętą oczywiście. Takie mamy wzory listów do świętego Mikołaja. Marcelek niewiele potrafi napisać, ale z odpowiednią ściągawką próbuje sam napisać świętemu Mikołajowi, co chciałby dostać. A Ignaś na razie rysuje Mikołajowi to. <laughs>
Ślazak sam.
Okej.
Dom ślazaka sama.
A tata był grzeczny? Dostanie prezent?
Nie dostanie rózgę, bo tata był niegrzeczny.
<laughs>
Tata był grzeczny.
No Marcelu,
W domu będę grzeczny.
w przyszłym roku postaram się zawsze słuchać i pomagać rodzicom, sprzątać zabawki, ładnie jeść obiadki. Co wybierzemy? Może wszystkie, co?
Tak.
Będziesz?
Tak. Będę pomagam.
Będziesz słuchać i pomagać rodzicom? No to zakreśl. Jak będziesz pomagał, to tu trzeba zakreślić.
Jak nie dotrzyma Ignaś słowa, dostanie rózgę.
Zawsze będziesz słuchać i pomagać rodzicom?
Tak.
I ładnie jeść obiadki też będziesz? No to zaznaczmy jeszcze.
Wyglądam jak budowlaniec.
<laughs> No jak pomocnik piekarza.
Mama.
No i rozwałkowujemy, synuś. Przyłapany. Moje elfy trochę podjadają, trochę dekorują.
Trochę żerają.
A jak dzieciaczki pójdą spać i mama dobierze się do dekoracji, to powstają takie ślicznotki. Pokażę Wam dzisiaj patent, bardzo prosty, na udekorowanie okna. Nie będzie nam do tego potrzeba wiele, nawet umiejętności, nie? Może być zupełnie zero, bo dzisiaj przygotowałam wersję dla leniuszków albo dla osób, które nie są utalentowane jakoś wybitnie, jeżeli chodzi o rysunek. Więc mamy oto takie szablony, wydrukowałam je z internetu. Szablony kamieniczek. Te kamieniczki przykleję za pomocą taśmy klejącej do zewnętrznej części okna, a pisakiem kredowym, flamastrem kredowym, markerem kredowym, jak zwał, tak zwał, będę odrysowywać te kształty, a na oknie powstanie po prostu piękny malunek świątecznych kamieniczek. Ozdobimy jeszcze gwiazdkami. Zabieram się do dzieła. Zobaczcie, udało mi się już odrysować nawet dwie kamieniczki całkiem znośnie, w zależności od tego, z jakiej perspektywy Wam to pokażę. Nie ma idealnie może odrysowanych tych kształtów. To jest trochę niemożliwe, <laughs> ale to ma być wzór, to ma być jakaś pomoc, a nie dosłownie rysunek 1 do 1, więc wzorując się na tym wzorze, po prostu zrobiłam jakieś swoje tam małe wersje.
Kamieniczki przynajmniej na jednym oknie są zrobione i jak widzicie, one nie są dosłownie takie same jak te wydrukowane, ale na bazie ich stworzyło się coś takiego, do których dodałam tylko i wyłącznie światełka oraz śnieżynki. Może nie widać tego aż tak dobrze, bo to, co jest za oknem, przebija, ale przecież to o to chodzi. To ma być tylko i wyłącznie dekoracja, która nie ma nam przysłaniać widoku z okna, ale go tylko ozdabiać. No to teraz pokażemy Wam, jak zrobić świąteczną, magiczną kolorowankę. Mamy ręcznik papierowy, składamy go na pół. I teraz na zewnętrznej części, ja tu już narysowałam kilka wzorów świątecznych, ale został mi jeszcze jeden do narysowania. Moje ulubione kamieniczki. Hops. I teraz uwaga. Po drugiej stronie, od strony wewnętrznej tutaj, będziemy malować to, co chcemy, żeby później było zakolorowane. Czyli na przykład, że tutaj będzie okienko różowe. Gdzie jeszcze zrobimy, Ignaś? Tu może, co?
Mogę?
Na przykład, poproszę zielony. Zielone będą tu okienka.
Mam teraz ten.
Jak ta kolorowanka się w magiczny sposób rozwinie.
Mama, teraz ten.
No dobra. I teraz chłopcy kolorują, czyli otworzyliśmy nasze kolorowanki i z tej strony kolorujemy
Ja pierniczka kolor.
tak, flamastrami, tak żeby później zamoczyć, tutaj nalejemy wody, kolorowankę zamoczymy, ona się w magiczny sposób nam pięknie pokoloruje. No i teraz uwaga, mamy skończoną na przykład tutaj laseczkę. Złóż proszę ten ręcznik papierowy.
Tak?
O, i przekręć. O tak, musi być czarnym do góry. Teraz nalewamy tutaj wody.
Masz kolor.
Tu, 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 tu. No i teraz, jesteś gotowy? To przyjdź tu, kochanie. I uwaga, tą czarno-białą stroną wkładamy delikatnie na powierzchnię wody. 3, odwrotnie. 3, 4. No i nasza kolorowanka malinowa.
Takie malinowe jest.
Nasza kolorowanka się pięknie zakolorowała pod wpływem wody. Dobra, jedziemy dalej.
Pięknie się koloruje, co? Zabawa polega na tym, że moi chłopcy w 3 sekundy zjawiają się na końcu pokoju. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Pamiętacie raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy? To dzisiaj będziemy się bawić w raz, dwa, trzy, Renifer patrzy! Raz, dwa, trzy, renifer patrzy! Raz, dwa, trzy, renifer patrzy! <laughs> Jeszcze raz, ale tym razem patrzeć będzie Mikołaj. Raz, dwa, trzy, Mikołaj patrzy! Oszukaniec idzie na koniec, idzie na koniec, idzie na koniec, idzie na koniec. Raz, dwa, trzy, Mikołaj patrzy! Mamy to!
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Raz, dwa, trzy.
<laughs>
Raz, dwa, trzy, Mikołaj.
Mamy cię!
Zobaczyłem was jak blisko.
Opa!
Raz, dwa, trzy, Mikołaj patrzy.
No to odwróć się.
Raz, dwa, Mikołaj patrzy. Mikołaj patrzy.
No to robimy kolejne dekoracje. Mam stare świece, które właśnie posprejowałam farbą na złoto. Teraz będą. Te były żółte, te były białe, jedna nowa, trzy zużyte, ale teraz wszystkie pięknie jednakowo się prezentują i będziemy teraz je dekorować. No to teraz sznureczkiem owiniemy świecę tak, żeby móc przyczepić do niej na przykład kawałek jodły kaukaskiej. Dobierzemy sobie do tego jarzębinkę i na koniec laskę cynamonu. Dobra. I tak oto ze starej świecy posprejowanej, ozdobionej mamy piękną, nową dekorację świąteczną. No dobra, robimy masę solną. Szklanka mąki, szklanka cukru, soli i pół szklanki wody.
Mogę wsypać?
I co teraz robimy?
Mlekiem.
Chodź tu, Marcelku, zobacz, jaka jestem, jak powstaje masa.
Widzę mój tlen.
Jak Ciasto już jest prawie gotowe. I co będziemy potem robić?
Odciskiwać łapkę. Mama, a ja mogę...
Tak jest. I to będzie nasza dekoracja na choineczkę. Dobra, rozszerz troszkę paluszki. Rozszerz troszkę. Nie aż tak, dobra. I teraz uwaga. Robimy stempelek. I do góry łapka. Okej, bomba. Wyglądasz jak żabia łapka. Do góry.
Puka, puka, puka.
O, o. I się przycisnęła na amen.
Mm.
Tak? Przykleiła się? <laughs> O no. To teraz wycinamy nasze kształty łapek. Woohoo! I wystarczy teraz, zobaczcie, przełożyć te nasze łapki na brytwankę, bo teraz musimy te łapki nasze co?
Upiec.
Upiec.
Nie upieczeć, tylko upiec.
Boże. Taki przyrząd. Teraz musimy zrobić dziurkę na to, żeby móc zawiązać kokardkę i powiesić albo na choince, albo gdzie tylko nam się spodoba. Tada! Gotowe i wrzucamy do piekarnika. Wkładamy do piekarnika. A jak tylko będą gotowe, to bierzemy się za malowanie. Mamy upieczone nasze łapki i teraz za pomocą farbki, troszkę brokatu, pędzelków będziemy je dekorować, potem wieszać. No i mamy piękną ozdobę. Mamy nasze łapki tak, żeby widać było tylko ślady naszych rączek. Kolor wybraliśmy nieprzypadkowo.
Bo to jest ulubiony mamuśki.
Wszystkie łapki mamy pomalowane. Mamy taty Ignasia i Marcelka. Dodamy jeszcze dosłownie troszeczkę brokatu, raczej kleju z brokatem, żeby je ożywić. Zawiesimy tasiemkę i będzie pięknie. Będzie pięknie?
Będzie pięknie.